I mostów drogowych, których Niemcy nie zdołali wysadzić. ósmego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku pierwszy front ukraiński rozpoczął ofensywę z przyczółków w Lubiążu i Ścinawie. Oddział przedni piątej Armii Gwardii generała pułkownika Żadowa rozpoczyna otaczanie Wrocławia od południa, a oddział przedni szóstej Armii generała pułkownika Guzdowskiego od północy. W nocy z trzynastego na czternastego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku samoloty R A F nadlatują nad Drezno. Dowódca sił powietrznych, marszałek Harris, planuje, że przebieg ataku na miasto będzie największym nalotem bombowym, jaki miał miejsce do tej pory. Samoloty zrzucają na miasto dwa tysiące sześćset pięćdziesiąt dziewięć ton bomb rozrywających i zapalających, które powodują ogromne pożary, wręcz morze ognia. Parę godzin później trzysta jedenaście latających fortec B siedemnaście ósmej Armii U S A zrzuca na Drezno siedemset jedenaście ton bomb. Ponieważ miasto pełne jest uciekinierów ze Śląska, nie da się ustalić dokładnej liczby ofiar. Niemiecki Urząd Statystyczny podaje liczbę sześćdziesięciu tysięcy. Inne źródła mówią o dwustu trzydziestu tysiącach. W czwartek, piętnastego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, pierwszy front ukraiński zamknął w kotle po trwającej siedem dni operacji miasto twierdzę, Festung Breslau. W sobotę szóstego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku w rejonie Pragi pierwszy, drugi i czwarty front ukraiński oraz druga Armia Wojska Polskiego rozpoczęły koncentryczny atak przeciw grupie Armii Środek feldmarszałka Fryderyka Schernera. Również tego samego dnia kapituluje Festung Breslau.
Tak. No to opowiedzcie jeszcze raz. Jak się nazywacie? Rok i miejsce urodzenia.
Nazywam się Herbert Klose. Urodziłem się siódmego października tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku w miejscowości Kotwice, powiat Milicz.
Tak. No opowiedzcie wasz życiorys.
Do siódmego roku życia przebywałem przy rodzicach. Potem rozpocząłem naukę w szkole podstawowej w Liebenthal, powiat Milicz, którą ukończyłem w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku. Następnie rozpocząłem naukę w gimnazjum w Miliczu, które ukończyłem w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku, uzyskując średnie wykształcenie. Następnie wyjechałem do Berlina na Wyższą Szkołę Weterynarii. Na szkole tej byłem do jesieni tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Od chwili rozpoczęcia działań wojennych przerwałem naukę i rozpocząłem pracę jako technik weterynarii u, u prywatnych lekarzy weterynarii w Berlinie. Po pewnym czasie rozpocząłem dalszą naukę na uniwersytecie, na kursach wieczorowych w Wyższej Szkole Weterynarii. I
No mówcie, mówcie.
w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym rozpocząłem pracę w Prezydium Policji,
W charakterze?
no, ale w charakterze technika weterynarii. W tym okresie nie, nie pracowałem. Następnie wyjechałem do Berlina na Wyższą Szkołę Weterynarii. Na szkole tej byłem do jesieni tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. W tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim po skończeniu studiów i uzyskaniu stopnia lekarza weterynarii wróciłem do Prezydium Policji we Wrocławiu w charakterze lekarza weterynarii w stopniu porucznika. W maju, tak, w maju czterdziestego trzeciego otrzymałem honorowy tytuł doktora i stopień kapitana. No, w Prezydium Policji pracowałem do lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Nie udało mi się ewakuować do Drezna z całym prezydium. W związku z tym udałem się do mojej kobiety, do wsi Sędziszowa, no, gdzie zastał mnie koniec wojny.
W tym domu Herbert Klose mieszkał do lat dziewięćdziesiątych. Nadal mieszka tutaj jego rodzina. Chcieliśmy z nimi porozmawiać, ale niestety nikt nie chciał wystąpić przed kamerą.
To wszyscy wiedzieli, że to był oficer S S i tak dalej. To cała wioska i wszyscy o tym dokładnie wiedzą. To był tak człowiek tajemniczy. On wiecznie jedne słowa powtarzał. Czy był pijany, czy był trzeźwy, czy był, bo lubiał sobie wypić, golnąć. On zawsze mówi, spaść z konia, nic nie pamiętać. To była jego jedyna tylko wypowiedź. Mi się wydaje, że on był prześladowany jeszcze przez kogoś i on nie mógł tego powiedzieć. I po prostu on tutaj był stróżem tego. Dlatego może nie wyjechał do Niemiec od razu, tylko został tutaj u nas w kraju. I on był po prostu stróżem tego skarbu. Ale był tak tajemniczy, że nieraz był prawie pijany, bo lubiał sobie pić do nieprzytomności, ale nie powiedział nic.
W jakich okolicznościach poznaliście majora Ollenhauera?
W końcu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego poszedłem do podpisu z jakimś dokumentem do prezydenta policji. Będąc u niego, powiedział, że potrzebuje ludzi celem dania ich do dyspozycji majora Ollenhauera. Otrzymałem polecenie udania się wraz z końmi. Wówczas wraz z majorem jeździliśmy wokół Wrocławia i szukaliśmy miejsc do zakopania złota znajdującego się w banku wrocławskim. Złoto to w ilości kilku ton, jak mówił mnie major, zostało ściągnięte z terenu Niemiec. Tu miało być przechowywane na terenach wrocławskich. W czasie, gdy jeździliśmy po terenie, to major wypowiadał do mnie opinię o zauważonych punktach nadających się na ukrycie złota. Mówił, że, no, że ten punkt odpowiada, a ten nie odpowiada. Gdy byliśmy w Sędziszowej, to Ollenhauer wyraził mi, że góra Willenberg oraz góra Spitzberg i zamek w Grodziskach bardzo odpowiadają na ukrycie złota. O, czy zostało to ukryte, tego nie wiem, ponieważ w czasie objazdów koło Wrocławia po kilku dniach złamałem rękę i, no i leżałem w szpitalu.
No mówcie. Mówcie, co było dalej.
Po wyjściu ze szpitala, więc po wyjściu ze szpitala spotkałem porucznika Alfreda Steinerta, który powiedział mi, że koło Sędziszowej ukryto złoto, mówiąc jeszcze, że, że będę bogaty po wojnie.
I on tu został nie dla jednej monety, czy dla, czy dla chałupy. Nie wierzę w to, bo ładniejsze pałace zostawiali i uciekali. A on musiał zostać. I w ogóle był bardzo dystyngowany, taki rześki, do, do, dokąd wyjechał do Niemiec, jakiego pamiętam. To już miał po osiemdziesiątce, ale był niesamowicie sprawny człowiek.
Jeżeli chodzi o Herberta Klose, no znałem go już od lat sześćdziesiątych. Znałem go od lat sześćdziesiątych. Chodziłem z jego dziećmi do szkoły. No często tutaj, jak to się mówi, chodziliśmy po górze na wycieczki. Już głośno było na temat tego złota. My jako młodzi chcieliśmy dotrzeć do tego skarbu. Po prostu też próbowaliśmy znaleźć miejsce. No ale jak to wiadomo, człowiek młody szukał dziury, kopał, nakopał się i nic się nie znalazło. Ale tak z opowieści, no to ponoć tutaj w tej naszej Wielisławce są ukryte potężne skarby.
Kontynuujcie wasze zeznanie.
Po powrocie skierowano mnie do nadzorowania strażników, którzy pilnowali piwnic prezydium policji. W piwnicach tych, w żelaznych, hermetycznie zamkniętych skrzyniach znajdowało się złoto.
Ile było tych skrzyń?
Skrzyń było pięćdziesiąt sześć, wszystkie jednakowej wagi, po pięćdziesiąt do dwieście kilogramów. W późniejszym czasie, w miarę ściągania złota od ludności, skrzyń przybywało. A oprócz tego złota były jeszcze skrzynie z papierami wartościowymi i tajnymi dokumentami policji. Poza kilkoma ważnymi osobami nikt nie wiedział, co jest w tych skrzyniach. Nawet strażnicy pilnujący wiedzieli tylko, że są to ważne dokumenty, które mają być wysłane w głąb Niemiec. I w grudniu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego Ollenhauer zjawił się w piwnicach. Miał w rękach listę z dwudziestoma numerami skrzyń. Kazał je załadować na samochody i wywiózł na lotnisko. Po pewnym czasie część z tych skrzyń wróciła, gdyż samolot został ostrzelany przez myśliwce radzieckie.
Na górze było restauracja, hotel. I od góry najprawdopodobniej było wejście na sto procent, ponieważ opowiadała mi to Niemka, która tutaj mieszkała do lat, no gdzieś na przełomie dziewięćdziesiątego piątego roku, szóstego.
Mieszkanka tutaj okolic wyjechała do Niemiec. Przyjeżdża tutaj jeszcze. Kiedyś akurat odwiedzała to miejsce i spotkałem się z nią, rozmawiałem, więc ona była za panny kelnerką tam u góry na tym, w tej restauracji. I twierdziła, że było wejście do podziemi. I mówi w ogóle, że miejsce nie było to już strasznie zasypane czymś tego, tylko były przyłożone normalnie deski. Można było te deski podnieść i wejść. No i teraz właśnie wszyscy pragną znaleźć te miejsce tutaj, no ale nikomu się akurat nie udaje od, odnaleźć. Proszę, wejdźmy, wejdźmy tu.
I takich śladów, gdzie byli chętni, gdzie byli poszukiwacze.
Wejść. Jest tu bardzo, bardzo dużo tu jest. I naprawdę, tak jak mówię, tu cztery lata temu, jakieś pięćdziesiąt metrów z tego, od tego miejsca. No, przykładowo, no trudno by było takim naszym, jak, jak takim laikom znaleźć bezpośrednio dziurę w ziemi, nie? A była centrycznie wybrana w samym środeczku, tak jak, tak jak, no, jakby laserem odszukał, wyciął, do środka wszedł bezpośrednio, nie? Dwa tygodnie temu tego nie było. No. Kurde, mówię, że aż tu nie, nie tego, przyniosę drabinę i wejdę. <laughs> Aż mnie to zastanowiło, naprawdę. Takiego tutaj chodzę często, ale nie widziałem, to mnie aż zastanowiło.
Czyli co to ostatnio się stało?
Tak, no to wie pan, to w, w tym niedługim czasie teraz, bo jak byłem, ja tutaj przechodziłem akurat z turystami, to ile było? Dwa tygodnie temu tego nie było.
Powiedzcie mi, Klose, kto to jest Wolf?
Ale ja nie wiem.
A co wam mówi nazwisko Strauss Herbert?
To jest mój szwagier.
Hm. I co? Nie wiecie, że był podpułkownikiem S S i nosił pseudonim Wolf?
Ja nic o tym nie wiem.
Co wy mi tu pieprzycie? Głupka gracie? Gdzie on teraz jest?
Nie mieliśmy o nim żadnych wiadomości.
Zaraz się okaże, czy jesteśmy odkrywcami jakimiś, akurat przypadkowymi, czy to akurat tak się stało.
No ze strachem wchodzę, ale wchodzę. To chyba się nie, nie zawaliam. Prosił tą lampkę. Nie. To panowie, to tak jakby usypało się prosto w dół.
Tutaj.
Nie, przepraszam. Jest przejście. Ale to musiało być masy ziemi wybranej.
No, zobaczymy. Zanurzamy się. Pełne amatorstwo. Niestety człowiek nieprzygotowany, ani butów, ani ubrania, ale
Ale samo ciekawe, proszę zobaczyć, no coś tu było. O, widzi pan? Jaka, jaka jaskinia? No przypadkowo.
jest. Tutaj jest no, przynajmniej dziesięć metrów. dziesięć metrów w poziomie.
I tam jeszcze taki, taki odnoga jest tam, nie?
Jedno jest pewne, że w takich wypadkach przydałby się również i geolog, żeby określił, jaka tu jest struktura, jakie jest podłoże, co jest naturalnym pęknięciem, a co jest <laughs> ingerencją człowieka. Także tym razem niestety nie odkryliśmy nic. Kontynuujcie na temat złota.
Pamiętam dobrze, to było w styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Przyjechał do mnie major z kierowcą i powiedział: jedziemy w kierunku Jeleniej Góry, robimy porządek z naszym skarbem.
Pojechaliśmy tam z fotoreporterem Markiem Grotowskim. Przyjął nas w sieni mocno zaniedbanego gospodarstwa. Mówił zupełnie dobrze po polsku, z takim lekkim tylko takim przydźwiękiem niemieckim, ale cały czas jego wypowiedzi czy rozmowa ze mną była kontrolowana przez jego żonę. Przeglądając akta, przeglądając akta z przesłuchań, bo, bo mogłem, do, miałem do nich dostęp jako członek Okręgowej Komisji Badania Zbrodni Hitlerowskich i z kontaktów z panem Klose, u niego na miejscu i we Wrocławiu, doszedłem do wniosku, że strażnikiem skarbu była bardziej jego żona niż on.
Kolumna składała się z czterech wozów ciężarowych i osobowego, w którym oprócz kierowcy jechał Ollenhauer, Steiner i ja. Bocznymi drogami dojechaliśmy do, do Karpacza, gdzie przy hotelu górskim, obecnie Orlinek, przesiedliśmy się na konie i pojechaliśmy w kierunku Małego Stawu. Tuż przy samotni ja miałem znowu pecha. Spadłem z konia i straciłem przytomność. Odzyskałem ją dopiero po dwóch dniach w szpitalu we Wrocławiu. Odwiedził mnie tam kolega Steinert i powiedział tylko tyle: nareszcie mamy spokój, już więcej nie będziesz stróżował. Co tam nie poszło, poszło do samolotu, nareszcie mamy spokój. Na spokojnego jednak Steinert nie wyglądał. Raczej na przestraszonego. Pytam go, co tam zaszło, ale nie chciał nic mówić. Powiedział tylko: dowiesz się, dowiesz, daj mi spokój, wystarczy mi, a ty się dowiesz. A raz tylko bąknął: chciałbym mieć to bogactwo, które zostało ukryte.
Chcecie zapalić? Macie tu. Co było dalej?
Gdy, spod... Gdy spytałem, co się stało z eskortą, wymownym gestem pokazał, że, że nie żyją. Namawiał mnie usilnie do ucieczki, zanim miasto nie stanie się twierdzą.
Macie jeszcze coś do dodania? Jeśli nie, no to podpiszcie protokół. Można z dużą dozą pewności stwierdzić, że Herbert Klose w większości swoich zeznań nie mówił prawdy. Podczas przesłuchań kręcił, zmieniał daty, miejsca zdarzeń. Pozostaje zagadką, dlaczego U B tolerowało sprzeczne zeznania Klosego. Dlaczego nie wyjaśniono, kim był szwagier Klosego? Czy istniał major Ollenhauer?
Jest prawie pewne, że Herbert Klose służył w randze kapitana w S S Schutzpolizei. A to daje wiele do myślenia. Dlaczego nie wyjaśniono, czy rzeczywiście był tylko weterynarzem policyjnym? W czasie przesłuchania przez U B Klose został przyłapany na pewnej nieścisłości w swoich zeznaniach. Prowadzący śledztwo zażądał wyjaśnień. Klose, bardzo przepraszając, oświadczył, że wycofuje wszystkie swoje dotychczasowe zeznania i że od tej pory będzie mówił tylko prawdę. Następnie wyparł się wszystkich zeznań dotyczących ukrytego złota. Oskarżył współpracownika U B o pseudonimie Sasza o wymyślenie całej intrygi i zmuszenie go do opowiadania historii o ukrytym złocie, dokumentach, majorze Ollenhauerze. Prowadzący śledztwo przekonywał, że cała sprawa złota została wymyślona, a on jest tylko ofiarą ukartowanej intrygi. Całą historię opowiadał tak przekonywująco, że śledczy wszczęli odrębne postępowanie przeciwko swojemu człowiekowi. W latach siedemdziesiątych podjęto kolejne śledztwo przeciwko Herbertowi Klose. Starano się rozwiązać zagadkę szwagra Klosego i jego działalności w strukturach S S. Niestety nie udało się ustalić tożsamości Herberta Straussa ani jego miejsca pobytu. Zaginął również ślad po majorze Ollenhauerze. Porucznik Steinert również przepadł bez wieści. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku Służba Bezpieczeństwa oficjalnie zamknęła sprawę Herberta Klose. Herbert Klose został pochowany na lokalnym cmentarzu w Świerzawie. Tajemnicę wrocławskiego złota zabrał prawdopodobnie ze sobą.